Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu. No i dzisiaj niestety będzie bardzo, bardzo krótki odcinek z tego względu, że nagrywałem odcinek dla Was i w 17 minucie już praktycznie mieliśmy kończyć. Nagranie się zepsuło, laptop się zawiesił, no i nic z tego nie będzie, nie mogę tego odzyskać, więc strasznie mi przykro, no ale mimo wszystko kolejka musi być zachowana, więc dzisiaj jest mag i powiem Wam więcej, co tu się działo przez te 17 minut, które niestety przepadły, więc za chwilę tutaj to wszystko opowiem, a Wy zostawcie łapkę w górę. Wiem, że to raczej będzie niemożliwe pod tym odcinkiem. Jakiś komentarz, subika, jeśli go jeszcze nie macie. I zachęcam też do odwiedzenia linków w opisie, czyli Discord dla widzów i Fundusz Wsparcia na nowego peceta, bo ten PC dużo by nam dał, bo takie rzeczy by się nie działy, jak dało przed chwilą, jak to starałem się nagrać dla Was odcinek. Więc dobra, no. Mamy 552 poziom i prawie 1/3, więc powolutku to idzie do przodu. Mamy 155 tysięcy i pół inteligencji, do inteligencji 60 tysięcy w podstawie jeszcze trochę nam brakuje, powiedzmy, że jakieś 2 tygodnie. Tutaj udało z awki i z koła udało nam się zdobyć prawie miliard 200, miliard 300 złota. Z koła było chyba 4 paczki złota, więc nie było źle. Jakoś tutaj sobie w miarę sympatycznie poradziliśmy z tymi jedzonkami. Możemy sobie też zaatakować pupila. No, dokarmiliśmy tak naprawdę niewiele dzisiaj, bo na razie Kretun tylko jedno karmienie, Żeluza 3, Goryl jedno, Ognik jedno i w wodzie dokarmiliśmy orka na maksa. Tą walkę przegraliśmy niestety, więc teraz spróbujmy sobie wygrać może tą wodą na tą Melisę, prawie jak Melisa. No udało się, ale to po wielkich trudach, więc Kretun wpada na poziom 16 i powolutku idzie do przodu. Także tutaj mamy to zrobione. Możemy sobie też tutaj kliknąć już odebranie ekstraktora, bo mamy już troszkę ponad połowę, więc sobie kliknijmy, mamy już maksa. Ulepszymy sobie władcę powiedzmy te 3 razy, bo więcej raczej się nie opłaca i zaatakujmy lutenanta, więc przekroczyliśmy Przekroczyliśmy 2700 poziomu Władysława, więc to jest naprawdę bardzo fajna informacja i dusze nam tutaj się cały czas trzymają tego poziomu, jaki powinien być. Za 5 dni kopalnia złota na 77. Tutaj właśnie przekroczyliśmy 2700. Zobaczmy, czy udało nam się awansować. No nie, na razie jesteśmy cały czas na miejscu 8, ale powolutku nam to będzie szło do przodu. Z tego co wiem, no to jak zbudujemy kopalnię na setkę, no to wszystkie dusze, które będę miał, to będę dawał władcę i może uda nam się kogoś tu przeskoczyć. A oni będą musieli robić kopalnię dalej. W pupilach na czwartym miejscu jestem w tym momencie. Gdyby nie tamta przegrana, no to byśmy byli gdzieś w top 1, top 2, bo straciliśmy tam dość sporo tej czci. Więc no szkoda. Możemy sobie też tutaj zaatakować kogoś na arenie. Powiedzmy, że tego wojownika. Zobaczymy, jak to nam pójdzie z tym wojem. My krytów nie dajemy, on za to daje, ale my jak już walniemy kryta, to nie ma co zbierać. Mamy jeszcze 4 inty do rozdania, więc chętnie sobie ją tutaj rozdajemy. Jeśli chodzi tutaj o postać, no to wszystko powiedziałem. Epiki nam się powoli kurczą, zostało nam tutaj 3, 13 i jeszcze na stojaku 9, no to 22 epiki nam zostały. Jeśli chodzi o aurę, no to jutro będziemy mieć aurę 1000, więc w odcinku dla wspierających będzie puszczanie aury i zobaczymy, jakiego epika dostaniemy. Raczej nie będzie nam przydatny, no ale będzie za 20 baniek, więc od razu pójdzie do wiedźmy. Więc to jest akurat spoko. Tutaj jeśli chodzi o rozmontowania, no to zrobiliśmy tylko 4. Mamy 79 tysięcy odłamków, więc tu już niedługo będziemy mogli sobie ulepszyć coś na 14. I wydaje mi się, że to będzie ten przedmiot, żeby tutaj już po lewej stronie mieć same czternastki i na spokojnie sobie tutaj działać dalej. Więc tak to wygląda mniej więcej. No dzisiaj za dużo nie posprzedawaliśmy do wiedźmy, bo nie było raczej co. Więc no szkoda, bardzo szkoda. No ale może jutro będzie lepiej. Dzisiaj z koła żadnego itemu nie dostałem tak naprawdę, więc to też jest ciekawe. Tutaj, tak jak mówię, jedną walkę przegraliśmy, drugą teraz z wami wygraliśmy. Też jeśli chodzi o Herkulesa, no to zaatakujemy sobie mimo wszystko jeszcze raz, bo to miało być na odcinku. Na niego mamy 0,02%, więc Jeśli chodzi o te dwie fartowne próby, jedną widzieliście, no to jeszcze musimy liczyć na większego farta, żeby go pokonać, albo poczekać jeszcze tak kilkanaście poziomów, żeby on tutaj miał większe procenty i go ubić, no bo nie będziemy sobie go tutaj nie wiadomo jak klikać, no bo to też jest szkoda grzyba na to. No ale że nagrywałem odcinek, się zawiesił akurat na momencie ataku na loszek, no to musimy to zrobić jeszcze raz. Więc no cóż, może akurat siądzie, kto to wie. Chociaż patrząc na to, ile Barbar zrobił, to nie za dużo. Potrafił robić o miliard więcej. Tutaj Maguś bez krytów to też jest słaby wynik. No, jakiś ładny krytyk jeszcze może na koniec? No niestety. No to na pewno nie będzie ta próba. Kunegundę sobie pominiemy, bo ona tu jak zacznie robić uniki, to trochę minie. No nawet sporo zrobiła, bo 5 miliardów zbiła, ale my połowy życia mu nie zabierzemy niestety. Tym bardziej, że on ładuje w nas co trochę jakiś krytyk mocny. No ale i tak nawet ładnie nam to zeszło. 5 miliardów, więc spoko. Tutaj mamy wszystko zrobione, więc to możemy sobie odhaczyć. W gildii atakujemy Czechów, więc to będzie bardzo, bardzo ciekawa walka. Pupila kliknąłem, chyba zabrałem mu 2% z tego co pamiętam. Więc to mamy zrobione, kołem zakręcone. Dzisiaj dostaliśmy 15% run, jutro nieśmiertelka, też nam się to przyda. Pojutrze 5 grzybków, potem goldzik i nowy poziom, więc już niedługo będziemy się widzieć na 553 poziomie. Właściwie to zobaczmy, jutro jest niedziela, więc to będzie odcinek z maga, czyli ten odcinek. Więc w poniedziałek będzie woj, we wtorek będzie zabójca, czyli widzimy się już w następnym odcinku na 553 poziomie, tak to wynika z tego wszystkiego. No więc fajnie, fajnie, bardzo mnie to cieszy. Także wszystko tu mamy zrobione niestety już, nawet zakręciłem u hazardzisty tymi kostkami. Dostaliśmy chyba 40 klepsydr i 500 odłamków, więc tak średnio. No i tam chyba milion kamienia, dobrze pamiętam, więc tak to wygląda. Tutaj za 6 dni skarbiec 36, więc już jesteśmy na dobrej drodze, żeby skarbiec dokończyć, a potem polecieć sobie w kopalnię klejnotów dalej. Posurki niestety, ale się dość strasznie marnują. Więc no dobra, no 9 minut i tak dość długo tutaj przegadałem. Myślałem, że ten materiał będzie miał za 4 minuty.
No bo nie ma nic tu naprawdę już do zrobienia. Bardzo chętnie bym tutaj coś zrobił, ale wszystko już zrobiliśmy wcześniej, gdzie to nagranie się zepsuło. Więc dobra, no mam nadzieję, że taki krótki odcinek <laughs> obejrzycie do końca. Trochę mojego paplania, bo tutaj nic za dużo nie zrobiliśmy. Jedynie zaatakowaliśmy lożka. No ale tak bywa. Więc przypominam jeszcze raz o tej łapeczce w górę. Ja się już z wami żegnam. Miłej niedzieli życzę i trzymajcie się cieplutko. Na razie.